Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście ja, czyli Bartulo, a to jest kolejny odcinek z waszej ulubionej serii, czyli tworzenie piosenek za pomocą AI. Dzisiaj zrobimy sobie Hejt, Hejt 2 Paliona, zobaczcie a kapelę.
Że jak się postawię, jutro jestem trupem, role się odwrócą.
Dobra, jest jakiś problem ze stroną, był wcześniej, ale na szczęście został naprawiony, ale teraz coś innego jest, że nie działa scroll, nie wiem, o co chodzi, w sensie nie mogę obniżyć. O, muszę tak oddalać, żeby cokolwiek było widać, więc trochę słabo. Piosenka już jest. W tym momencie robimy tekst. Stawcie łapkę w górę, zostawiajcie łapki w górę. No i oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji, tak, subskrybujcie ten kanał, już jesteśmy już coraz bliżej do 10 tysięcy i będzie fajnie. Tutaj mam skopiowany w notatniku tekst prawdziwego oryginału. Na Hejt 2 nie wiem, czym się będę sugerował. Coś wymyślę, coś trzeba wymyśleć fajnego, coś nowego na przykład, ale użyjmy tak, że tu będą wersy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 8 wersów, no coś wymyślę. Dobra, ja coś wymyślę i wrócę do was za chwilę. Dobra, już napisałem całą piosenkę, trochę mi to zajęło, ale myślę, że wyszło spoko. Zobaczcie, co mi wyszło. No to tak, zacznijmy od wersu. Nieraz tu widzę te komentarze, jestem człowiekiem, nieraz też płaczę. Czemu wypluwasz ten jad? Nie będę słuchał tych rad. Dobra, bo się już za bardzo wczułem. Lecimy dalej. Będę robił to dalej, niech ci będzie żal, a ja nadal twardy jak stal. Czemu znowu hejtujesz? Ciągle nienawiść budujesz. No i tutaj jest przed refrenem. Pamiętaj, kolego, spełniaj swoje marzenia i nie słuchaj ich nigdy. Nie przejmuj się nikim, buduj swój sukces jak Egipcjanie piramidy. Ja nie słuchałem i zobacz, jaki zrobiłem wielki ten kanał. Robię swoje i dalej to robię i te wersy to nie banał. Te robię swoje i dalej to robię, to już wziąłem z tamtego tekstu, ale resztę to już samemu wymyśliłem. I teraz refren. Hejtowali ciągle, nie obchodzi mnie ta drama. Ważne, że mam widzów i że dumna jest tu mama, ale też nie było dobrze i nie zawsze było miło. Pamiętam, jak nic nie miałem, to się dawno już zmieniło. No, myślę, że wam się tekst podoba. Teraz zacznijmy od stylu muzyki. Dobra, na początku jak to było? Zróbmy sobie podstawę, czyli jak zawsze trap. Weźmy sobie bass, hejt 2. No i dobra, teraz muszę zmniejszyć. A jeszcze bardziej. No i co? I tworzymy. Pyk! Na razie widzicie, że mi się podświetla, jeszcze się nie stworzyło do końca, ale jak wiecie, ja puszczam przed, bo chcę usłyszeć jak najszybciej. Mam nadzieję, że to wyszło i nie mogę się doczekać, dlatego już nie przerywam i lecimy! Jeśli jeszcze tego nie robisz, to zasubskrybuj kanał i pomóż mi w spełnieniu mojego największego marzenia.
Robię swoje i dalej to robię i dalej nie stop od góry. Nieraz to widzę te komentarze. Jestem człowiekiem, nieraz też płaczę. Czemu wypluwasz ten jad? Nie będę słuchał tych rad. Będę robił to dalej, niech ci będzie żal, a ja nadal twardy jak stal. Czemu znowu hejtujesz? Ciągle nienawiść budujesz. Pamiętaj, kolego, spełnij swoje marzenia i nie słuchaj ich nigdy. Nie przejmuj się nikim, buduj swój sukces jak Egipcjanie piramidy. Ja nie słuchałem i zobacz, jaki zrobiłem wielki ten kanał. Wow. Robiłem swoje i dalej to robię i te wersy to nie banał. Hejtowali ciągle, nie obchodzi mnie to drama. Ważne, że robię i wpiszę tu next mama.
Jaki dziwny refren.
Ale też nie było dobrze i nie zawsze było miło. Pamiętam, jak nic nie miałem, to się dawno już zmieniło. Hejtowali ciągle, nie obchodzi mnie ta drama. Ważne, że mam widzów i że dumna jest tu mama. Ale też nie było dobrze i nie zawsze było miło. Pamiętam, jak nic nie miałem, to się dawno już zmieniło. Hejtowali ciągle, nie obchodzi mnie ta drama. Ważne, że mam widzów i że dumna jest tu mama. Ale też nie było dobrze i nie zawsze było miło. Pamiętam, jak nic nie miałem, to się dawno już zmieniło. Hejtowali ciągle, nie obchodzi mnie ta drama. Ważne, że mam widzów i że dumna jest tu mama. Ale też nie było dobrze i nie zawsze było miło. Pamiętam, jak nic nie miałem, to się dawno już zmieniło. Hejtowali ciągle, nie obchodzi mnie ta drama. Ważne, że mam widzów i że dumna jest tu mama. Ale też nie było dobrze i nie zawsze było miło. Pamiętam, jak nic nie miałem, to się dawno już zmieniło. Robię swoje i dalej to robię i dalej nie stop od góry.
Dobra, chyba już się skończyło, więc tak. Zapomniałem wam powiedzieć.
Nieraz to widzę te komentarze.
Ojej, dobra, jeszcze nie zaczynamy. Dobra, już w międzyczasie już potworzyłem inne. Tym razem usunąłem ten bass i trance, zobaczymy, co wyjdzie, potem zrobimy coś innego. Ale tak, pamiętajcie, żeby napisać w komentarzach, jaka wersja wam się podoba, to prawdopodobnie wstawię. No wiecie, nie muszę wam przypominać, ale lepiej jak wam przypomnę. <laughs> Dobra, lecimy dalej z drugą piosenką.
Że jestem człowiekiem, nieraz też płaczę. Czemu wypluwasz ten jad? Nie będę słuchał tych rad. Będę robił to dalej, niech ci będzie żal. A ja nadal twardy jak stal. Czemu znowu hejtujesz? Ciągle nienawiść budujesz. Budujesz.
Budujesz, budujesz. Pamiętaj, kolego, spełnij swoje marzenia i nie słuchaj ich nigdy. Nie przejmuj się nikim, buduj swój sukces jak Egipcjanie piramidy. Ja nie słuchałem i zobacz, jaki zrobiłem wielki ten kanał. Robiłem swoje i dalej to robię. I te wersy to nie banał. Hejtowali ciągle, nie obchodzi mnie ta drama. Ważne, że mam widzów i że dumna jest tu mama. Ale też nie było dobrze i nie zawsze było miło. Pamiętam, jak nic nie miałem, to się dawno już zmieniło. Hejtowali ciągle, nie obchodzi mnie ta drama. Ważne, że mam widzów i że dumna jest tu mama. Ale też nie było dobrze i nie zawsze było miło. Pamiętam, jak nic nie miałem, to się dawno już zmieniło. Hejtowali ciągle, nie obchodzi mnie ta drama. Ważne, że mam widzów i że dumna jest tu mama. Ale też nie było dobrze i nie zawsze było miło. Pamiętam, jak nic nie miałem, to się dawno już zmieniło. Hejtowali ciągle, nie obchodzi mnie ta drama. Ważne, że mam widzów i że dumna jest tu mama.
No myślę, że ta pierwsza wersja była lepsza, trochę oddaliłem sobie, bo chcę zobaczyć, jaki jest czas odtwarzania piosenki, żeby wiedzieć mniej więcej. Tu już puścimy sobie muzykę z Trap Deep House samo i zobaczmy i lecimy dalej.
Nieraz tu widzę te komentarze. Jestem człowiekiem, nieraz też płaczę. Czemu wypruwa ten jad? Nie będę słuchał tych rad. Będę robił to dalej, niech ci będzie żal. A ja nadal twardy jak stal. Czemu znowu hejtujesz? Ciągle nienawiść budujesz, budujesz. Pamiętaj, kolego, spełniaj swoje marzenia i nie słuchaj ich nigdy. Nie przejmuj się nikim, buduj swój sukces jak Egipcjanie piramidy. Ja nie słuchałem i zobacz, jaki zrobiłem wielki ten kanał. Robiłem swoje i dalej to robię. I te wersy to nie banał. Hejtowali ciągle, nie obchodzi mnie ta drama. Ważne, że mam widzów i że dumna jest tu mama. Ale też nie było dobrze i nie zawsze było miło. Pamiętam, jak nic nie miałem, to się dawno już zmieniło. Hejtowali ciągle, nie obchodzi mnie ta drama. Ważne, że mam widzów i że dumna jest tu mama. Ale też nie było dobrze i nie zawsze było miło. Pamiętam, jak nic nie miałem, to się dawno już zmieniło.
Hej, hejtowali ciągle, nie obchodzi mnie ta drama. Ważne, że mam widzów i że dumna jest tu mama. Ale też nie było dobrze i nie zawsze było miło. Pamiętam, jak nic nie miałem, to się dawno już zmieniło. Hej, hejtowali ciągle, nie obchodzi mnie ta drama. Ważne, że mam widzów i że dumna jest tu mama. Ale też nie było dobrze i nie zawsze było miło. Pamiętam, jak nic nie miałem, to się dawno już zmieniło. Uo, o, uo, o, uo, o, o, o. Uo, o, uo, o, uo, o. Nieraz tu widzę te komentarze. Jestem człowiekiem, nieraz też płaczę. Czemu wypluwasz ten jad? Nie będę słuchał tych rad. Będę robił to dalej, niech ci będzie żal. A ja nadal twardy jak stal. Czemu znowu hejtujesz? Ciągle nienawiść budujesz. Pamiętaj, kolego, spełniaj swoje marzenia i nie słuchaj ich nigdy.
Teraz lecimy z czwartą piosenką.
Widzę te komentarze, jestem człowiekiem, nieraz też płaczę. Czemu wypluwasz ten jad? Nie będę słuchał tych rad. Będę robił to dalej, niech ci będzie żal. A ja nadal twardy jak stal. Czemu znowu hejtujesz? Ciągle nienawiść budujesz. Pamiętaj, kolego, spełniaj swoje marzenia i nie słuchaj ich nigdy, nigdy. Nie przejmuj się nikim, buduj swój sukces jak Egipcjanie piramidy. Ja nie słuchałem i zobacz, jaki zrobiłem wielki ten kanał. Robiłem swoje i dalej to robię i te wersy to nie banał. Hejtowali ciągle, nie obchodzi mnie ta drama. Ważne, że mam widzów i że dumna jest tu mama. Ale też nie było dobrze i nie zawsze było miło. Pamiętam, jak nic nie miałem, to się dawno już zmieniło. Hejtowali ciągle, nie obchodzi mnie ta drama. Ważne, że mam widzów i że dumna jest tu mama. Ale też nie było dobrze i nie zawsze było miło.
Dobra, lecimy z piątą piosenką. Pamiętajcie w komentarzach, żeby napisać swoją, która najlepiej wyszła. I subskrybujcie ten kanał, proszę!
Nieraz tu widzę te komentarze, jestem człowiekiem, nieraz też płaczę. Czemu wypluwasz ten jad? Nie będę słuchał tych rad. Będę robił to dalej, niech ci będzie żal. A ja nadal twardy jak stal. Czemu znowu hejtujesz? Ciągle nienawiść budujesz.
Pamiętaj kolego, spełniaj swoje marzenia i nie słuchaj ich nigdy. Nie przejmuj się nikim, buduj swój sukces jak Egipcjanie piramidy. Ja nie słuchałem i zobacz, jaki zrobiłem wielki ten kanał.
No czekamy, czekamy. Na refrenik.
Robiłem swoje i dalej to robię i te wersy to nie banał. Hejtowali ciągle, nie obchodzi mnie ta drama. Ważne, że mam widzów i że dumna jest tu mama. Ale też nie było dobrze i nie zawsze było miło. Pamiętam, jak nic nie miałem, to się dawno już zmieniło. Hejtowali ciągle, nie obchodzi mnie ta drama. Ważne, że mam widzów i że dumna jest tu mama. Ale też nie było dobrze i nie zawsze było miło. Pamiętam, jak nic nie miałem, to się dawno już zmieniło. Pamiętam, jak nic nie miałem, to się dawno już zmieniło.
Ło, coś się zaczyna dziać.
Hejtowali ciągle, nie obchodzi mnie ta drama. Ważne, że mam widzów i że dumna jest tu mama. Ale też nie było dobrze i nie zawsze było miło. Pamiętam, jak nic nie miałem, to się dawno już zmieniło. To się dawno już zmieniło. Muszę to sam brać, nie szukaj.
A kapela się włączyła. Dobra, lecimy z tym razem szóstą piosenką. Tutaj już potworzyłem resztę.
Nieraz tu widzę te komentarze. Jestem człowiekiem, nieraz też płaczę. Czemu wypluwasz ten jad? Nie będę słuchał tych rad. Będę robił to dalej, niech ci będzie żal. A ja nadal twardy jak stal. Czemu znowu hejtujesz? Kolego, spełniaj swoje marzenia i nie słuchaj ich nigdy. Nie przejmuj się nikim, buduj swój sukces jak Egipcjanie piramidy.
Czemu tu nie ma głosu Paliona?
Ja nie słuchałem i zobacz, jak zrobiłem wielki ten kanał. Robiłem swoje i dalej to robię i te wersy to nie banał. Hejtowali ciągle, nie obchodzi mnie ta drama. Ważne, że mam widzów i że dumna jest tu mama. Ale też nie było dobrze i nie zawsze było miło.
O, refren jak Palion.
Pamiętam, jak nic nie miałem, to się dawno już zmieniło. Hejtowali ciągle, nie obchodzi mnie ta drama. Ważne, że mam widzów i że dumna jest tu mama. Ale też nie było dobrze i nie zawsze było miło. Pamiętam, jak nic nie miałem, to się dawno już zmieniło.
Mówię ci, niemal upadłem, tak że nie mogłem prawie już sam wstać.
No i znowu ta kapela!
Na nikogo, tylko na mogę tu.
Jak coś to jak się włącza kapela, to trochę przewijam, bo na ostatnim filmie wyszły prawa autorskie, a po prostu nie chcę ich mieć. Dobra, tym razem lecimy siódmym kawałkiem.
Wyraz tu widzę te komentarze. Jestem człowiekiem, nieraz też płaczę. Czemu wypluwasz ten jad? Nie będę słuchał tych rad. Będę robił to dalej, niech ci będzie żal. A ja nadal twardy jak stal. Czemu znowu hejtujesz? Ciągle nienawiść budujesz. Pamiętaj, kolego, spełniaj swoje marzenia i nie słuchaj ich nigdy. Nie przejmuj się nikim, buduj swój sukces jak Egipcjanie piramidy. Ja nie słuchałem i zobacz, jaki zrobiłem wielki ten kanał. Robię swoje i dalej to robię. I te wersy to nie banał. Hejtowali ciągle, nie obchodzi mnie ta drama. Ważne, że mam widzów i że dumna jest tu mama. Ale też nie było dobrze i nie zawsze było miło. Pamiętam, jak nic nie miałem, to się dawno już zmieniło. Hejtowali ciągle, nie obchodzi mnie ta drama. Ważne, że mam widzów i że dumna jest tu mama. Ale też nie było dobrze i nie zawsze było miło. Pamiętam, jak nic nie miałem, to się dawno już zmieniło. Hejtowali ciągle, nie obchodzi mnie ta drama. Ważne, że mam widzów i że dumna jest tu mama. Ale też nie było dobrze i nie zawsze było miło. Pamiętam, jak nic nie miałem, to się dawno już zmieniło.
Bo coś się zaczyna dziać.
Hejtowali ciągle, nie obchodzi mnie ta drama. Ważne, że mam widzów i że dumna jest tu mama. Ale też nie było dobrze i nie zawsze było miło. Pamiętam, jak nic nie miałem, to się dawno już zmieniło. Hejtowali ciągle, nie obchodzi mnie ta drama. Ważne, że mam widzów i że dumna jest tu mama. Ale też nie było dobrze i nie zawsze było miło. Pamiętam, jak nic nie miałem, to się dawno już zmieniło. Ale też nie było dobrze. Ważne widzów i że dumna jest tu mama.
Zaczynamy z ósmym hitem. Mam nadzieję, że to będzie hit, więc co? Lecimy.
Nieraz tu widzę te komentarze. Jestem człowiekiem, nieraz też płaczę. Czemu wypluwasz ten jad? Nie będę słuchał tych rad. Będę robił to dalej, niech ci będzie żal. A ja nadal twardy jak stal. Czemu znowu hejtujesz? Ciągle nienawiść budujesz. Pamiętaj, pamiętaj kolego, spełnij swoje marzenia i nie słuchaj ich nigdy. Nie przejmuj się nikim, buduj swój sukces jak Egipcjanie piramidy. Ja nie słuchałem i zobacz, jaki zrobiłem wielki ten kanał. Robiłem swoje i dalej to robię i te wersy to nie banał. Hejtowali ciągle, nie obchodzi mnie ta drama. Ważne, że mam widzów i że dumna jest tu mama. Ale też nie było dobrze i nie zawsze było miło. Pamiętam, jak nic nie miałem, to się dawno już zmieniło. Hejtowali ciągle, nie obchodzi mnie ta drama.
Ważne, że mam widzów i że dumna jest tu mama. Ale też nie było dobrze i nie zawsze było miło. Pamiętam, jak nic nie miałem, to się dawno już zmieniło. Role się odwróciło, czas się w końcu wraca, ale nie.
No i znowu akapela, no co jest?
Nie obchodzi mnie ta drama. Ważne, że mam widzów i że dumna jest tu mama. Ale też nie było dobrze i nie zawsze było miło. Pamiętam, jak nic nie miałem, to się dawno już zmieniło. Hejtowali ciągle, nie obchodzi mnie ta drama. Ważne, że mam widzów i że dumna jest tu mama. Ale też nie było dobrze i nie zawsze było miło. Pamiętam, jak nic nie miałem, to się dawno już zmieniło. A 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 to się dawno już zmieniło. No i naro,
O.
no i naro.
Czyżby coś się szykowało? Jakiś drop czy coś?
Nieraz tu widzę te komentarze. Jestem człowiekiem, nieraz też płaczę. Czemu wypluwasz ten jad? Nie będę słuchał tych rad. Będę robił to dalej, niech ci będzie żal. A ja nadal twardy jak stal. Czemu znowu hejtujesz? Ciągle nienawiść budujesz. Budujesz, budujesz, budujesz. Ponę nienawiść. No, no. Ponę nienawiść. No i ciągle nie obchodzi.
Lecimy z dziewiątą nutą! Więc co, jak jeszcze nie zostawiałeś lajka, no to zostawiaj i co? I słuchamy.
Nieraz tu widzę te komentarze. Jestem człowiekiem, nieraz też płaczę. Czemu wypluwasz ten jad? Nie będę słuchał tych rad. Będę robił to dalej, niech ci będzie żal. A ja nadal twardy jak stal. Czemu znowu hejtujesz? Ciągle nienawiść budujesz. Pamiętaj, kolego, spełniaj swoje marzenia i nie słuchaj ich nigdy. Ja nie przejmuj się nikim, buduj swój sukces jak Egipcjanie piramidy. Ja nie słuchałem i zobacz, jaki zrobiłem wielki ten kanał. Robię swoje, robię jak stal. Czemu znowu hejtujesz, ciągle nienawiść budujesz? Pamiętaj, kolego, spełniaj swoje marzenia i nie słuchaj ich nigdy. Nie przejmuj się nikim, buduj swój sukces jak Egipcjanie piramidy. Ja nie słuchałem i zobacz, jaki zrobiłem wielki ten kanał.
Robiłem swoje i dalej to robię. I te wersy to nie banał. Hejtowali ciągle, nie obchodzi mnie ta drama. Ważne, że mam widzów i że dumna jest tu mama. Ale też nie było dobrze i nie zawsze było miło. Pamiętam, jak nic nie miałem, to się dawno już zmieniło. Hejtowali ciągle, nie obchodzi mnie ta drama. Ważne, że mam widzów i że dumna jest tu mama. Ale też nie było dobrze i nie zawsze było miło. Pamiętam, jak nic nie miałem, to się dawno już zmieniło. Hejtowali ciągle, nie obchodzi mnie ta drama. Ważne, że mam widzów i że dumna jest tu mama. Ale też nie było dobrze i nie zawsze było miło. Pamiętam, jak nic nie miałem, to się dawno już zmieniło. Role się.
No i dobra, została nam ostatnia piosenka. No, puszczamy muzykę i potem zrobię podsumowanie.
Nieraz tu widzę te komentarze, jestem człowiekiem, nie jesteś patrzę. Czemu wypluwasz te mi nie będę słuchał tych rad.
<laughs> Jaki akcent.
Będę robił to dalej, niech ci będzie żal. A ja nadal twardy jak stal. Czemu znowu hejtujesz? Ciągle nienawiść budujesz. Pamiętaj, kolego, spełniaj swoje marzenia i nie słuchaj ich nigdy. Nie przejmuj się nikim, kim buduje marzyć, buduje marzyć, buduje marzyć. Nie przejmuj się nikim, buduj swój sukces jak Egipcja, nie piramidy. Ja nie słuchałem i zobacz, jaki zrobiłem wielki ten kanał. Robiłem swoje i dalej to robię. I te wersy to nie banał. Hejtowali ciągle, nie obchodzi mnie ta drama. Ważne, że mam widzów i że dumna jest tu mama. Ale też nie było dobrze i nie zawsze było miło. Pamiętam, jak nic nie miałem, to się dawno już zmieniło. Hejtowali ciągle, nie obchodzi mnie ta drama. Ważne, że mam widzów i że dumna jest tu mama. Ale też nie było dobrze i nie zawsze było miło. Pamiętam, jak nic nie miałem, to się dawno już zmieniło.
Hejtowali ciągle, nie obchodzi mnie ta drama. Ważne, że mam widzów i że dumna jest tu mama. Ale też nie było dobrze, nie zawsze było miło. Pamiętam, jak nic nie miałem, to się dawno już zmieniło.
W mojej opinii, szczerze, chyba najbardziej wyszła pierwsza piosenka. Jeszcze sobie zobaczę, jak to wyszło.
Robię swoje i dalej to robię i dalej nie stop od góry. Nieraz to widzę tylko marzenia i nie słuchaj ich nikt. Zrobiłem wielki, to nie banał.
To robię i te wersy to nie banał. Hejtowali ciągle, nie obchodzi mnie ta drama. Ważne, że mam widzów i że dumna jest tu mama.
Chociaż teraz nie wiem, która lepsza.
Ale też nie było dobrze i nie zawsze było miło. Pamiętam, jak nic nie miałem, to się dawno już zmieniło.
Dobra, pamiętajcie, żeby w komentarzach pisać, która najlepsza. Pamiętajcie, zostawcie komentarz, subskrypcję i lajka i czekajcie na więcej. Prawdopodobnie następna piosenka to będzie USA 2, więc czekajcie.